Modlitwa o uwolnienie od przekleństw. Ojcze Niebieski, wyznaję, że moi przodkowie byli grzesznikami i pokornie proszę, aby grzechy ich, jak również skutki tych grzechów wpływające na mnie i całą moją rodzinę, zakryte zostały krwią Pana Jezusa. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Jezus stał się za mnie przekleństwem na krzyżu, abym ja z rodziną był uwolniony od wszelkiego przekleństwa. Mocą krzyża odrzucam każde przekleństwo i skutki tych grzechów zawisłe nade mną i nad moją rodziną, a przez wiarę wkraczam w zasługi zbawcze Krzyża Świętego. W imię Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze Niebieski, uznaję za grzech z mej strony i ze strony mych przodków wszelkie działania podejmowane dobrowolnie pod wpływem podszeptu szatana. Wyrzekam się w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa wszystkiego, co pozwoliłoby wtargnąć szatanowi także w życie moje. Winy przodków i moje zanurzam w krwi Jezusa Chrystusa, który jest moim Panem, i wierzę, że On nas prawdziwie uwolni od wszelkiego zła. W imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.